Cześć, z tej strony Michał Wydlechowicz, witam Cię w czwartej lekcji naszego minikursu. Teraz chciałbym pokazać Ci, jak możemy wykorzystać ChatGPT do stworzenia promptu. W lekcji poprzedniej dowiedziałeś się, jak samemu stworzyć rozbudowany prompt, ale teraz poprosimy o to ChatGPT. Tutaj przejdziemy do nowej konwersacji z czatem i przyjmijmy, że nie mamy pomysłu na naszą ilustrację. Chcemy stworzyć ilustrację z misiem pandą jadącym na rowerze przez las, ale nie bardzo wiemy, co to ma być za rower, nie mamy pomysłu na to, jak ma być ubrany miś panda, jak ma wyglądać. Nie mamy za bardzo pomysłu na to, jak powinien wyglądać las. Wiemy tylko, że chcemy misia, który jedzie na rowerze przez, przez las. I teraz poprosimy czat, aby stworzył rozbudowany prompt za nas, a w zasadzie dla nas. Więc możemy to zrobić. Warto też zaznaczyć, że ChatGPT rozumie język polski, więc możemy przełączyć się na język polski z pomocą prostego promptu, czyli can we speak in Polish? Tak, możemy rozmawiać po polsku. Jak mogę Ci pomóc? Taka jest odpowiedź czatu. I teraz napiszemy stwórz dla mnie prompt do wygenerowania grafiki. Chciałbym, żeby na grafice znajdował się miś panda jadący na rowerze przez las, ale nie mam pomysłu na pozostałe elementy tej ilustracji. Czy możesz dla mnie stworzyć bardziej rozbudowany prompt? Wybieram Enter. Otrzymaliśmy bardzo rozbudowany prompt w języku polskim. Ilustracja, na której widać uroczego misia pandę jadącego na kolorowym rowerze przez zaczarowany las. Panda ma na sobie zabawny kapelusz i okulary przeciwsłoneczne. Las jest pełen magii z lśniącymi świetlikami i tęczowymi motylami unoszącymi się wokół. Drzewa mają różnobarwne liście, a w oddali widać kolorową tęczę. Obok ścieżki rowerowej znajduje się niewielki strumień, w którym pływają lśniące ryby. Na niebie jest jasny błękit, błękitny dzień z kilkoma puszystymi białymi chmurami.
Całość obrazu jest pełna życia, koloru i radości. No i teraz e, widzimy, że ChatGPT stworzył dla nas prompt, bardzo fajny, bogaty w szczegóły i widzimy, że z-, zawiera on temat, opis, em, oświetlenie, widok, emocje, nastrój, e, i tym podobne. Czyli te stałe elementy promptu, które powinny, e, powinny się znajdować w, w każdym takim profesjonalnym i rozbudowanym prompcie. E, teraz jeśli chcemy wykorzystać ten prompt na przykład w innych narzędziach do generowania grafiki, takich jak Midjourney, musimy przetłumaczyć go na język pols-, na język angielski, ponieważ na przykład Midjourney nie rozumie po polsku. E, dlatego napiszmy teraz taką informację. Prompt brzmi świetnie. Proszę, przetłumacz go na język angielski. Tutaj mam literówkę. I teraz otrzymaliśmy prompt w języku angielskim. Mamy kilka możliwości. Możemy na przykład skopiować ten prompt i przerzucić go do Midjourney, tam go wkleić i, e, zobaczyć, jak Midjourney, jaki Midjourney stworzy nam obraz. Możemy też wykorzystać DALL-E. E, nie musimy przechodzić tutaj do DALL-E. Możemy wykorzystać możliwości, jakie daje ChatGPT cztery. Czyli po prostu wpiszemy tutaj stw-, teraz stwórz obraz na podstawie tego promptu. I widzimy, że ChatGPT tworzy obraz. Otrzymaliśmy obraz oraz informację. Obraz został wygenerowany na podstawie Twojego promptu. Mam nadzieję, że spełnia Twoje oczekiwania. Jeśli potrzebujesz jakichkolwiek zmian lub dodatkowych ilustracji, daj mi znać. Obraz jest, e, bardzo fajny, faktycznie jest dosyć kolorowy, miś ma kapelusz i tak dalej. Możemy na niego kliknąć, e, tutaj kliknąć też na ikonkę z informacjami. Mamy nasz rozbudowany prompt. E, natomiast jest on troszeczkę za dziecinny i możemy go w-, e, możemy tą grafikę stworzyć raz jeszcze, ale nieco bardziej realistyczną. Napiszmy, e, taką informację dla czatu. Grafika jest świetna, ale proszę, wykonaj ją w dużo bardziej realistycznej wersji. Poprawmy literówkę.
I wybieram Send Message. I znowu ChatGPT tworzy obraz. Już nie odpisuje nam zwykłą wiadomością, ale tworzy dla nas kolejną grafikę. I co teraz się stało z promptem? Ten prompt, który jest tutaj, on został wykorzystany, ale nieco zmieniony. Tutaj pewnie będzie gdzieś dopisana fraza, że grafika jest realistyczna. Więc mamy ten sam prompt, ale z dodatkowymi jeszcze informacjami. I mamy kolejny obraz, który również odpowiada temu promptowi, ale mamy tą, mamy tą tęczę z tyłu, mamy drzewa, mamy błękitne niebo z chmurami, mamy rzekę z rybami, mamy świetliki, motyle, całość jest zaczarowana i magiczna. Dokładnie to samo, natomiast to, co się zmieniło, to mamy tutaj tą bardziej realistyczną stylistykę. Więc dowiedziałeś się w tej lekcji, jak tworzyć prompt z pomocą ChatuGPT, jak ewentualnie podrzucić mu kolejne polecenia, jeśli chodzi, jeśli chodzi nam o jakąś edycję tego promptu. A w tej lekcji to wszystko. Mówił do Ciebie Michał Wydlechowicz z eduweb kropka p l. Przechodzimy dalej.